siódmego maja abiturienci w całej Polsce przystąpili do matury z matematyki. Obowiązkowy egzamin na poziomie podstawowym rozpoczął się o godzinie dziewiątej. Niestety w niektórych szkołach z powodu alarmów bombowych godzina uległa zmianie.
No, wszyscy znają informację z wczorajszego dnia, że sto dwadzieścia dwie szkoły w Polsce przeżyły alarm bombowy, w tym moja szkoła, i podjąłem decyzję o ewakuacji uczniów, którzy przystępowali do egzaminu maturalnego, z tym, że nastąpiło to jeszcze przed otwarciem arkuszy egzaminacyjnych. I egzamin rozpoczął się z godzinnym opóźnieniem.
Nie wywołało to żadnych problemów proceduralnych?
Proceduralnych nie i ja jestem pełen uznania i podziwu dla tegorocznej młodzieży w mojej szkole, ponieważ to już nie pierwszy incydent, trudny dla nich, ale oceniam bardzo wysoko poziom ich inteligencji i zrozumienia sytuacji. Musieliśmy przełożyć studniówkę z uwagi na żałobę po tragicznej śmierci prezydenta Adamowicza i to już był dla nich pierwszy cios. Bez wątpienia ten dwutygodniowy strajk nauczycieli też powodował u nich wzrost emocji.
Właśnie o tym trzeba wspomnieć. Ponad dwa tygodnie, osiemnaście dni strajku nauczycieli. Miało to jakiś wpływ na przebieg matur?
Myślę, że nie, ponieważ przynajmniej moje koleżanki i koledzy z wielkim zrozumieniem podeszli do problemu klasyfikacji i ona praktycznie odbyła się bez żadnych zakłóceń. Wystawienie ocen było poprzedzone naprawdę pogłębioną analizą ocen cząstkowych uczniów, które otrzymywali przez cały rok szkolny.
Mateusz, za nami matematyka. Sprawiła jakieś zaskoczenie?
Mm, Nie bardzo, znaczy zaskoczyć mógł tylko poziom, było łatwiejsze niż przewidywałem.
Z jakimi zadaniami musieliście się zmierzyć?
Um, ogólnie mieliśmy wszystkie zadania. Mi się nie podobało, że mieliśmy dwa zadania do wykazania ja, i do udowodnienia. Ja nie cierpię dowodów.
Dlaczego?
Czy one, no bo mniej muszę liczyć, muszę bardziej wykazać, muszę pokazać właściwości, wszystko znać, własności ich figur, wzorów, wszystkiego. Wymagają po prostu więcej wiedzy niż liczenie.
Czyli tegoroczna matura z matematyki wydaje się łatwiejsza niż ta z ubiegłego roku? Bo arkusze pewnie też widzieliście.
Wydaje się łatwiejsze.
W nagrodę za trudny polski.
Znaczy polski też mi się wydawał trochę łatwy, tylko Sienkiewicz nas zaskoczył.
Dawid, jakie wrażenia po maturze z matematyki? Drzwi dopiero zamknęły się.
Tak, myślę, że właśnie matematyka była dla mnie lepsza niż polski o wiele. Napisałem w sumie wszystko. Myślę, że na pewno dało się zdać na przykład matematykę, tak więc.
Były jakieś zaskoczenia, czy te zadania nie wykraczały w żaden sposób poza ten program, który no, przerabialiście w szkole?
Według mnie nie, te zadania były w tym programie, którym uczyliśmy się, więc.
A wczoraj słyszałem, że wielu maturzystów narzekało na język polski, że nie był taki przewidywalny i łatwy, tak?
Tak, zaskoczył nas na pewno Sienkiewicz, który wystąpił tam. No na pewno potop, że trzeba było tam wpisać w rubryczkach w ogóle trylogię, tak. No, my akurat w liceum myślę, że nie przerabialiśmy trylogii Sienkiewicza i to było takim zaskoczeniem też dla nas. No i dziady też nie są takie łatwe, po prostu w interpretacji, według mnie, dla mnie.
Jakie egzaminy jeszcze przed?
No jeszcze angielski teraz, jutro będzie. Dla mnie będzie biologia rozszerzona i później egzaminy ustne polski, angielski.
sześćset sześćdziesiąt trzy szkoły zgłosiły fakt otrzymania drogą mailową informacji o podłożeniu ładunku wybuchowego. Z tego powodu w stu osiemdziesięciu jeden placówkach egzamin rozpoczął się z opóźnieniem.